Hej wszystkim! Z tej strony Katie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dwutygodniku na moim kanale, a dziś bez absolutnie żadnych wstępów po prostu lećmy z newsami. Premiery. No i tutaj mamy straszne nudy w tym temacie. piętnastego lutego na Disney Plusie odbyła się premiera całego pierwszego sezonu Mila w multiwersum. Jest to taki brazylijski serial science fiction o dziewczynie, która podróżuje przez różne e, uniwersa, więc no popularny temat, ale nie ma to jakby co nic wspólnego z M C U. <laughs> I siedemnastego lutego do kin trafił Ant-Man i Osa Kwantomania. Byłam, widziałam, szczerze mówiąc po recenzjach spodziewałam się gorszego filmu. Był lepszy niż się spodziewałam, ale i tak nie był dobrym filmem. Nie spodziewajcie się ode mnie jakiejś większej recenzji czy omówienia, bo nie chce mi się gadać o tym filmie, <laughs> jeśli mam być szczera. No, a poza tym to no, jakieś tam standardowe premiery na Disney Plusie. Oczywiście wyświetlę Wam tutaj, co tam na Disney Plusa trafiło przez ostatnie dwa tygodnie, ale no nie ma tam za bardzo nic ciekawego. Poza tym, że Nomadland trafił na polskiego Disney Plusa i w oko wpadł mi też ten Morderca na kampusie? Morderstwo na kampusie? Nie pamiętam, ale to jest w ogóle program dokumentalny o morderstwach na tak, w miasteczkach uniwersyteckich na, w U S A, więc to taki ciekawszy temat, ale poza tym to jakoś tak, no nie wiem, <laughs> naprawdę wkroczyliśmy chyba w sezon ogórkowy, jeśli chodzi o produkcję Disneya, bo coś tam cały czas trafia na Disney Plusa, ale nic, co by mnie jakoś tak super bardziej zainteresowało niestety. Zwiastuny i zapowiedzi. Tutaj w zasadzie chyba nie mamy nic nowego, tylko jakieś nowe zwiastuny tego, co już wcześniej było zapowiadane. Po pierwsze dostaliśmy nowy zwiastun i plakat trzecich Strażników Galaktyki, którzy trafią do kin piątego maja. Dalej taką króciutką nową zapowiedź aktorskiej Małej Syrenki, która trwa trzydzieści sekund, ale kilka nowych scen się tam pojawiło. Premiera dwudziestego szóstego maja w kinach. Indiana Jones i Artefakt Przeznaczenia też dostał nowy taki trzydziestosekundowy spot. Premiera trzydziestego czerwca. I teraz przechodzimy do tematów Disney Plusowych. Dostaliśmy zwiastun i plakat drugiego sezonu Doogie Kamealoha Lekarka z premierą trzydziestego pierwszego marca na Disney Plusie. Zwiastun i plakat pojawił się również do Prom Pact, to jest film oryginalny Disney Channel. On trafi na Disney Channel trzydziestego marca, a dzień później, trzydziestego pierwszego marca na Disney Plusa. I oczywiście na Disney Channel w Stanach to trafi. Możliwe, że później w Polsce również doczeka się to telewizyjnej premiery, bo na przykład z Moon Girl i tym demonicznym dinozaurem, czy jak to się to tam nazywa, to w końcu to się doczeka polskiej premiery, nie? Na Disney Channel, więc może Prom Pact również, no ale my przede wszystkim dostaniemy to po prostu trzydziestego pierwszego marca na Disney Plusie, więc w ogóle w tym samym dniu, <laughs> trzydziestego pierwszego marca, dostaniemy na Disney Plusie dwie produkcje z Peyton Elizabeth Lee. To jest ta główna bohaterka i w Prom Pact, i w Doogie Kamealoha, więc no okej. Nowa gwiazdka y, Disneya nam tutaj wyrasta <laughs> na naszych oczach. Mm. Pojawiły się również first, first looki um, do zagadek środowiskowych do Star Wars Jedi Survivor. <laughs> Ale nie wiem, jak to się czyta. E, ale no, tutaj premiera została przesunięta na dwudziestego ósmego kwietnia, więc po prostu muszą tutaj pompować ten hype i co chwilę się pojawiają jakieś tam nowe filmiki pokazujące, o, a to będzie tak wyglądać, a to będzie tak wyglądać, więc jeśli czekacie, to możecie sobie obejrzeć, jak to będzie tam wyglądać w tej grze. No i The Marvels otrzymało plakat um, i równocześnie została przesunięta data premiery z dwudziestego ósmego lipca na dziesiątego listopada, więc dostanie, dostaniemy ten film nieco później, ale większość osób, która się dowiedziała o tej dacie premier, tak ze środowiska, to twierdzi, że to jest lepsza data premiery dla tego filmu, że na pewno będzie mieć większą oglądalność w listopadzie niż w lipcu. Okej, mi to tam wielkiej różnicy nie robi, czy dostanę ten film parę miesięcy później, więc daję znać, że Marvelki trafią do kin dziesiątego listopada, ale za to na tego dwudziestego ósmego lipca został przesunięty Nawiedzony Dwór z jedenastego sierpnia, więc jakaś tam produkcja od Disneya będzie tego dwudziestego ósmego lipca. No i w sumie to tyle. No tak jak mówiłam, nie mamy tutaj nic nowego, tylko takie nowe zapowiedzi tego, co już wiemy, więc jeśli chcecie sobie dooglądać, zobaczyć więcej na temat tych produkcji, to oczywiście linki macie w opisie. Newsy produkcyjne i castingowe. I tutaj mamy kilka takich szerszych tematów, powiedzmy, ponieważ ujawniono kolejnych członków obsady filmu Następcy cztery The Pocketwatch. W końcu nie wiem, jak ten film się będzie nazywać, ale nieważne. Um, I y, zostały też ujawnione role, w jakie się wcielą ci aktorzy. Y, tutaj Wam wyświetlę, bo dostaliśmy bardzo fajną graficzkę. Y, I z takich osób, gdzie możecie nie wiedzieć, o, o jakie postacie chodzi, to Morgi będzie synem Morgany Le Fay, Zeli to będzie córka Roszpunki, a Fej to jest nastoletnia wróżka chrzestna z Kopciuszka. I powiem Wam, że ja tego trochę nie ogarniam, bo to wygląda tak, jakby to miał być prequel, ponieważ mamy tutaj nastoletnią Maleficent, nastoletniego Hadesa, który, którzy się wcześniej pojawili w tej serii jako dorośli ludzie, którzy mają dzieci, nie? <laughs> Um, a tutaj będą jako nastolatki i mamy też nastoletniego Aladyna, Jasmine, no więcej jest tych takich młodych postaci. Więc to wygląda tak, jakby to miał być prequel, jakby to się miało dziać wcześniej, ale Mamy tutaj też postacie, które są dziećmi jakichś innych postaci, na przykład jest córka Roszpunki, nie? Więc ja trochę przestaję naprawdę ogarniać, o co chodzi w tej serii. I taka trochę, moim zdaniem, przepraszam, kupa się z tego robi. W sensie jakby ci twórcy tak do końca nie wiedzieli, co chcą tam robić i po prostu wrzucali tam wszystkie pomysły, jakie tylko przychodzą im do głowy. Jeśli lubicie tę serię, okej, rozumiem, jak najbardziej. Trafi na Disney Plusa w najbliższym czasie, znaczy jak to wyprodukują, nie? Ale no ja jakby naprawdę straciłam jakiekolwiek zainteresowanie tą serią tak naprawdę po pierwszej części i nie żałuję. <laughs> Ale no, nieważne. To daje znać, że nowe osoby dołączyły do produkcji. Um, Dalej no, ogłoszono też nazwiska, które dołączyły do innych produkcji, między innymi do aktorskiego Lilo i Stitcha, do trzeciego sezonu Zbrodni po sąsiedzku, do drugiego sezonu Śniętego Mikołaja. W opisie macie linki, gdzie możecie sobie doczytać, no bo trochę tam tych aktorów się faktycznie pojawiło. I przy okazji ruszyły również zdjęcia do drugiego sezonu Śniętego Mikołaja, więc no, produkcja wre, powstaje ten serial, znaczy ten drugi sezon. I co dalej? Kevin Feige podczas wywiadu potwierdził, że powstaje czwarta część Spidermana w M C U, więc okej, bo tutaj takie to nie było do końca pewne, czy po trzeciej części będzie czwarta część Spidermana w M C U, ale będzie. Faktycznie pracują nad tym, w tym momencie już powstaje scenariusz do tego filmu. Um, Ale jeszcze pojawiło się tutaj kilka ciekawych wątków w tym wywiadzie, ponieważ Feige ujawnił również, że zdjęcia do Blade'a ruszą jakoś mniej więcej w przeciągu najbliższych dziesięciu tygodni, a także, że Deadpool trzy będzie pierwszym filmem w M C U z kategorią R, że faktycznie będzie plus osiemnaście, bo ludzie się trochę o to martwili, czy w momencie, kiedy Deadpool trafi do M C U, to dalej będzie taki, a nie inny? Będzie. Faktycznie będzie miał R-kę. I jeszcze pojawiła się tutaj taka wzmianka, że Marvel chce troszkę zwolnić z produkcjami seriali na Disney Plusa, że te seriale będą powstawać wolniej i będą rzadziej miały premiery na Disney Plusie. I tutaj wspomnieli, że chcą, żeby te seriale miały czas zabłysnąć na platformie. I taka jest oficjalna wersja. Ja jednak myślę, że to jest kwestia tego, że ostatnio no, ludzie bardzo narzekają na efekty specjalne i po prostu oni chcą dać więcej czasu na dopracowanie tych produkcji, ale okej, chcą po prostu dać im więcej czasu na zabłyśnięcie na platformie. W porządku. <laughs> No, więc tutaj kilka takich newsów ze świata Marvela. Karma, mogłabyś nie?
I co my tu jeszcze mamy? Rozpoczęła się produkcja drugiego sezonu X-Men dziewięćdziesiąt siedem. Premiera pierwszego sezonu jeszcze w tym roku się odbędzie na Disney Plusie. I Jon Favreau zakończył pisanie scenariusza do czwartego sezonu Mandalorianina. Premiera trzeciego sezonu już pierwszego marca, jakby co. I Favreau ujawnił również, że serial Skeleton Crew będzie rozgrywał się w podobnym czasie co właśnie Mandalorian i Ahsoka, że to będzie w tym samym okresie jakby tej linii czasowej yy, świata Gwiezdnych Wojen, bo tutaj to nie było do końca pewne, a teraz już faktycznie to potwierdził. Yy, I jeszcze z takich powiedzmy yy, tematów produkcyjno-castingowych yy, to Potężne Kaczory, Sezon na zmiany oraz Drużyna zostały skasowane obydwa po drugich sezonach, że trzecie sezony tych produkcji już na pewno nie powstaną. Mam wrażenie, że już o tym wspominałam, ale możliwe, że po prostu bardzo ten news mi zapadł w pamięć, jak przeglądałam ostatnio, <laughs> więc no. No to w sumie tyle. Faktycznie dużo tego tutaj było, ale i tak przebrnęłam przez to całkiem szybko. Newsy dodatkowe. No i jak widzicie, to ostatnie dwa tygodnie były tak porywające, że nawet nie ma big newsa, bo w zasadzie nie za bardzo miałam co tam dać, a tutaj w tych dodatkowych mamy przede wszystkim ciąg dalszy tutaj tego sezonu yy, nagrodowego, <laughs> jeśli mogę to tak nazwać. Po pierwsze, pojawiła się informacja, że Rihanna wystąpi na dziewięćdziesiątej piątej ceremonii rozdania Oscarów i zaśpiewa piosenkę Lift Me Up z Wakanda Forever, ponieważ ta piosenka ma nominację do Oscara, więc zostanie tutaj zaśpiewana przez Rihannę podczas Oscarów. No i jeśli chodzi o nagrody, które zostały wręczone w ostatnim czasie, to dziewiętnastego lutego odbyło się wręczenie nagród BAFTA i cztery statuetki trafiły tutaj do Duchów Inisherin oraz jedna nagroda do Awatara. Tutaj pewnie będę Wam wyświetlać w miarę możliwości te grafiki z tymi o, gratulujemy, nagrody. <laughs> W nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego lutego odbyła się pięćdziesiąta ceremonia rozdania nagród Emmy. Próbowałam oglądać z dziewczynami z Kreskówkastu, ale no niestety zasnęłam chyba w połowie. Ale troszkę oglądałam, ale powiem Wam, że no jeśli chodzi o Disneya, to tak średnio troszkę. Statuetki trafiły do Awatara za najlepsze efekty specjalne w filmie oraz najlepszą animację postaci w filmie aktorskim, więc tutaj Avatar kolejne statuetki dostaje. Zootopia Plus dostała statuetkę za najlepsze aktorstwo głosowe w produkcji telewizyjnej oraz Bob's Burgers za najlepszą produkcję telewizyjną w kategorii dla dorosłych. I tutaj w ogóle takim największym przegranym tego Annie Awards jest zdecydowanie To nie Wypanda, ponieważ ten film miał siedem nominacji i nic nie zgarnął, więc kurczę, troszkę przypał, szkoda wielka. No ale powiem Wam, że Jakieś takie nudne były te Emmy. Tak w okresie pandemicznym, jak oni musieli kombinować jakoś, żeby to robić na odległość, to fajne to było, fajnie się to oglądało, a w tym roku to była taka typowa gala i tak no, zasnęłam. <laughs> Ale to było o czwartej rano, więc wybaczcie, okej? No, więc jeśli chodzi o Emmy, to tyle. I jeszcze odbyło się wręczenie nagród N A C A P, Imagine Awards, nie mam żadnego pojęcia, jak to się czyta, ale z tego, co widziałam, to to są takie nagrody dla produkcji, które jakoś tam pokazują reprezentację różnego rodzaju. I tutaj Wakanda Forever zgarnęło dziesięć statuetek, trochę dużo. <laughs> I jeszcze Abbott Elementary, misja podstawówka, cztery statuetki, więc no, dzieje się, ale oczywiście chyba najbardziej wyczekujemy Oscarów, zobaczymy, co tam się podzieje. No ale jeśli chodzi o ten dwutygodnik, to tyle. Chyba całkiem szybko mi to wyszło i zmieszczę się w dwudziestu minutach. Chyba będzie dużo krócej, prawda? Super, no. Ale no serio, to jest tak nudny okres teraz, że ja nawet nie wiem, co mam dać na miniaturę. Trochę słabo. <laughs> Pewnie przez to kiepskie wyświetlenia będzie mieć ten dwutygodnik, no ale czasem takie też są. Z tym się muszę pogodzić, że jak postanowiłam robić dwutygodniki, to czasem będą takie dwa tygodnie, gdzie po prostu dzieje się mniej i to jest normalne, co nie? Więc no, yy, póki co bardzo dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję oczywiście moim przekochanym, wspierającym patronom za wsparcie tego kanału, jesteście super. No i już nie przedłużam, oczywiście w opisie macie linki do innych moich social mediów, do wszystkich artykułów, z których korzystałam, przygotowując dla Was ten materiał newsowy. No i to tyle. Do następnego. Pa, pa!